Witam Was wszystkich serdecznie. Tyrril z tej strony. W dzisiejszym filmie zrobimy sobie rozwiązanie, zakończenie naszego testu, gdzie porównywaliśmy substrat z ziemią ogrodową. Od startu tego wszystkiego minęło już troszkę ponad pół roku i myślę, że już według mnie, w moich odczuciach można wyłonić zwycięzcę. Oczywiście, jak to w przypadku akwarium bywa, nie można tutaj stricte określić jednego zwycięzcy, który wygrał we wszystkim i jest typowo na podium, stoi za pierwszym, na pierwszym miejscu jest, ale no, jest kilka aspektów tutaj, które mówią za tym, że jednak ten substrat w niektórych przypadkach lepiej użyć i jest kilka takich przypadków, gdzie jednak według mnie jest lepiej użyć tą ziemię ogrodową. Dla przypomnienia, zbiorniki starałem się w bardzo podobny sposób, w taki sam sposób założyć. Zbiornik na substracie, zbiornik na ziemi ogrodowej. Tam część osób do mnie pisało, że test jest niemiarodajny, bo ziemi w zbiorniku na ziemi ogrodowej jest dużo mniej, niżeli jak i tej warstwy takiej odżywczej, czyli tej ziemi w tym zbiorniku jest dużo mniej, aniżeli jak w tym, warstw, w tym zbiorniku ze substratem, no bo substrat sam w sobie jest tą warstwą odżywczą, która zawiera jakiś tam pokarm dla tych roślin. On tu jest po całości, a tej ziemi było jednak troszeczkę tylko i wyłącznie tam z tyłu. Ale tak jak mówiłem, ten zbiornik starałem się założyć w taki sam sposób, jaki bym założył po prostu takie akwarium, czyli startowałem, jakbym wystar- chciał wystartować tego typu akwarium na ziemi ogrodowej, to bym je po prostu w taki sposób założył. I myślę, że to jest właśnie taki najbardziej miarodajny test, że zakładam zbiornik tak, jakbym chciał po prostu założyć zbiornik na ziemi ogrodowej. I tutaj zakładam zbiornik tak, jakbym chciał założyć zbiornik na substracie. Yy, zasadziłem tutaj trzy gatunki roślin: rotale, yy, dużego heńka i oraz eleocharisa. Yy, Co do eleocharisa, w obu zbiornikach szedł tak samo. W obu zbiornikach się tak samo zachowuje. Na początku było widać dosyć duże przyrosty w jego wzroście, natomiast po jakimś czasie, tak jak teraz na przykład, widać, że jest go coraz to mniej w tych zbiornikach. Dodatkowo tutaj zaczyna on przerastać nam przez tego dużego heńka w zbiorniku na substracie. Następnie taką największą różnicą w tych dwóch zbiornikach jest rotala. Rotala w zbiorniku na substracie praktycznie zanikła, ledwo ją widać, gdzie na zbiorniku z ziemią ogrodową ta rotala jest nawet wybarwiona. Nie jest ona czerwona, mocno czerwona, tak jak powinna być, no bo tutaj jednak no, nie, na, nie ma życia, ani nie było podawanych żadnych nawozów, także ta mm, Nie ma tej przemiany materii takiej, jak powinna być, nie ma tego obiegu azotu i tutaj no po prostu te substancje odżywcze nie są uzupełnione jedynie poprzez podmianki wody. To samo zresztą tyczy się zbiornika na substracie, no bo tutaj również nie ma żadnego życia, ale ta rotala jest i ona nie wygląda źle. Ona wygląda według mnie nawet dobrze. Te listki są, no zamiast czerwone są po prostu różowiutkie. Yy, gdybyśmy troszeczkę nad tym zbiornikiem popracować, gdyby trochę nad tym zbiornikiem popracować, no to na pewno te, te rośliny byłoby łatwiej mm, poprawić ich jakość, ich wygląd, aniżeli jak i w zbiorniku na substracie w tym momencie, gdzie te rośliny praktycznie zanikły, gdzie ich tam praktycznie nie ma. Trzecią rośliną to jest różeniek. No tutaj widać, że lepiej ona sobie radzi na zbiorniku ze substratem. Jest ona bardziej wybarwiona, jest ona, znaczy jest ona lepiej wybarwiona, te listki są bardziej zielone. Ale tylko i wyłącznie pod tym kątem, no bo jeżeli chodzi o bujność wzrostu, no to w obu zbiornikach radzi sobie ona podobnie. Tutaj w tym zbiorniku na substracie zachowuje się ona troszeczkę, jakby miała więcej tego światła, mimo, mimo tego, że te lampki one obie są takie same, to tu się zachowuje, jakby miała troszeczkę więcej światła, no bo jak roślina ma dużo, dużo światła, no to wtedy nie, może, nie ciągnie się do góry, no bo nie ma takiej potrzeby, tylko rozrasta się na boki. No i tutaj zaczyna ona rozrastać nawet, rosnąć jak trawnik, jak roślina trawnikowa. Natomiast tu ona się rozrosła również na bok, ale po tej lewej stronie zaczyna po prostu odbijać bardziej do góry. Bo dla przypomnienia starałem się roślin przy zakładaniu tego zbiornika posadzić jednakowo w jednym zbiorniku, jak i w drugim. Oczywiście wiem, że identycznie nie da się tego zrobić, ale na tyle, na ile było to możliwe, to zrobiłem. Zbiornik na substracie na chwilę obecną nie ma w ogóle glonów. Nawet przed chwilą wyciągałem stąd skorupki ślimaków, bo po prostu padły z, przypuszczam, że z głodu, no bo tutaj nawet ścianki nie są pokryte glonem. Ten zbiornik jest czyściutki, woda jest przejrzysta. Natomiast w zbiorniku tym drugim na ziemi ogrodowym, tam od samego początku coś się pojawiało. W chwili obecnej nie ma tam co prawda na szybach nic, woda jest również klarowna, ale problem jest z nitkami. Nitek jest dość sporo, te rośliny są dość mocno ze sobą poplątane i tu no i wiadomo, nie ma tam takiej biologii, jak powinna być, no bo nie ma y, filtracji, no ale co prawda w tym zbiorniku obok również tej filtracji nie ma. Y, nie ma tam życia takiego, także ten cykl azotowy nie jest taki, jak powinien być, tak jak już zresztą wspomniałem. Y, nie ma tam y, odpowiednich proporcji pomiędzy azotem a fosforem i dlatego właśnie pojawiły się nitki, pojawiło się takie coś jak, jak, jak widać. I który zbiornik wygrał po tym podsumowaniu półrocznym? No, ciężko jest określić jednoznacznie, bo oba zbiorniki mają swoje plusy i swoje minusy. Hmm.
Gdyby nie te glony, no to na pewno nie ma w ogóle co się zastanawiać, wygrałby zbiornik na ziemi ogrodowej. Natomiast no, zbiornik na substracie jest całkowicie wyklarowany, tutaj ta woda i nie ma glonów, także nie ma żadnego problemu z tym zbiornikiem. No nie wiadomo, jakby to się później zachowywało jeszcze w momencie, kiedy byśmy tu dodali życie, no bo wtedy całkowicie ten test mógłby, no ten test mógłby wtedy wyjść troszeczkę inaczej. Może w przyszłości, jak będę dysponował większymi zbiornikami, no to wtedy, albo większym miejscem, bo liczę, że w przyszłości uda mi się jakieś miejsce jeszcze większe zorganizować, no to wtedy ewentualnie mogę spróbować test kolejny, taki właśnie na żywym organizmie, na bardziej żywym organizmie, na większym organizmie, żeby to przetestować. Na chwilę obecną, no to tak jak widać, test dobiegł według mnie już końca. Każdy niech sobie wyciągnie wnioski, który zbiornik według niego wygrał. Ja nie odpowiem w tym filmie, który według mnie zbiornik wygrał, tylko za jakiś czas po prostu, jak będę nawiązywał do tego zbiornika, bo ten zbiornik ten najprawdopodobniej pójdzie do likwidacji w najbliższym czasie i coś innego tutaj będę robił. Natomiast co do tego, no to tutaj spróbujemy sobie zrobić teścik, jak się pozbyć tych glonów w taki naturalny sposób, jak spróbujemy powalczyć z tymi glonami w taki, no, teoretycznie najprostszy sposób. Dobra, w tym filmie to tyle. Ja zaraz biorę się za podmianę wody, bo ona będzie związana z tym moim następnym filmem, jak będziemy walczyli z tym zbiornikiem. Was zapraszam do komentowania. Dajcie znać w komentarzach, który tych, z tych zbiorników według Was lepiej, lepszy wynik osiągnął po, tych, po tym pół, pół, po tym okresie czasu, kiedy to testowaliśmy.